Zastosowanie matematyki. Zadanie pierwsze. Sok i wodę mineralną zmieszano w proporcji 2 do 3. Oznacza to, że zmieszano, czyli tak, jeśli jest proporcja 2 do 3 i mamy informację sok i woda, to w takim razie sok to jest 2, woda to jest 3. Czyli 2 litry soku i 3 litry wody, odpowiedź D. I tu nie ma się nad czym rozwodzić. Zadanie drugie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Liczba, która stanowi 90% liczby A, to 0,9a. Czyli tak, w pierwszej kolejności zamieniamy sobie procenty na liczbę. 90% to jest 90 setnych. Skracamy sobie po zerze, czyli to jest 9 dziesiątych, ułamek dziesiętny 0,9. 0,9 oczywiście. 0,9 czego? Liczby A. Czyli to jest prawda. Liczba o 90% większa od liczby A to 90a. Czyli mamy tak, jakąś liczbę A dodać te 90% liczby A. Liczba A to stanowi nam 100%, ta pierwsza, dodać 90% liczby A, czyli to jest razem 190% A. Następnie procenty zamieniamy na liczbę. 190% to jest 190 setnych, czyli to będzie 19 dziesiątych, czyli 1,9. No i A, czyli to nie jest 90a, tylko 1,9a. Więc zdecydowanie to jest fałsz. Teraz C. Liczba o 90% mniejsza od liczby A to 0,1a. <clears throat> Czyli mamy mieć coś o 90% mniejsze od A. Czyli jest A odjąć 90%. Czyli mamy A odjąć 90% A. Czyli nasze A pierwsze to jest 100%, odjąć 90% A, czyli to jest 10% A. 10% to jest oczywiście 10 setnych, po skróceniu przez 0 1 dziesiąta, czyli 0,1, no i czego A. Czyli tu mamy prawdę. Czyli jest prawda, fałsz, prawda.
Zadanie trzecie. Grupę 40 uczniów klas ósmych zapytano, jaki sport chcieliby trenować. Każdy udzielił jednej odpowiedzi. Ich wybory przedstawiono na diagramie. Oceń prawdziwość zdań, wstaw znak X w odpowiednią kratkę. Tenis chciałoby trenować 4 osoby. Tenis to jest 10%. Wszystkich uczniów było 40, czyli 40 to jest 100%. Tenis to jest 10% i tu jest X. Możemy sobie skrócić zera. Zera możemy sobie skrócić góra, dół, prawo, lewo, nigdy po skosie. Teraz mnożymy sobie na skos. X razy 1 to będzie 1x, równa się 4 razy 1 to będzie 4. Czyli x równa się 4 i co? Osoby. Czyli tenis chciałoby trenować 4 osoby, to jest jak najbardziej prawda. Teraz mamy kolarstwo chciałoby trenować o 5 osób mniej niż pływanie. Kolarstwo. Przy kolarstwie nie mamy informacji, ile jest tam procent. No to sobie liczymy najpierw procent. Tenis było 10%, czyli mamy 10%, to jest tenis. Dodać piłka nożna 30%, dodać pływanie 15%, dodać karate 20%, czyli to jest wszystko razem. 10, 30, 40, 50, 60, 75%. 100% minus 75% to się równa 15% i to jest nasz 15, przepraszam, 25. 100 odjąć 75 to jest oczywiście 25, wróć, nie 15. Czyli ten kolarstwo, przepraszam, to jest 25%. Zapisujemy sobie 25%. Czyli znowu 40 osób to jest 100%, 25 to jest x. Skracamy sobie po zerze tutaj, tutaj i mamy, że 10x to jest 4 razy 25 to jest 100. Obie strony dzielimy przez to, co stoi przy x, czyli przez 10 i wychodzi nam, że x to jest 10, czyli 10 osób to jest kolarstwo. Kolarstwo. Teraz obliczamy piłkę nożną. Piłka nożna to jest 30%, czyli znowu 40 to jest 100, 30% nie wiemy, ile to jest osób, czyli x. Skracamy sobie to 0 z tym zerem i to 0 z tym zerem i wychodzi nam, że x to jest 12 i to jest piłka nożna. Piłka. Ok, kolarstwo chciałoby trenować o 5 osób mniej niż piłkę nożną. Kolarstwo 10, piłka nożna 12, to nie jest o 5, tylko o 2 osoby, czyli to jest fałsz. Później mamy ponad połowa ankietowanych nie wskazała ani pływania, ani kolarstwa. Dobra, kolarstwo 25%, pływanie 15%, 25 plus 15 to jest razem 40%, czyli 60% ankietowanych nie wskazała ani pływania, ani kolarstwa. 60% to jest ponad połowa, czyli to jest oczywiście prawda. Zadanie czwarte. Uzupełnij zdania. O 2% mniej niż 150 zł to. Czyli tak, znowu sobie układamy proporcje. Ja cały ten sprawdzian, wszystkie zadania z procentów robię na proporcje, bo jest mi najłatwiej, najszybciej. Uczycie się jednego sposobu i jednym sposobem rozkminiacie sobie wszystkie procenty. Czyli tak, 150 zł to jest 100%. 2% nie wiemy, ile to jest, czyli to jest x. Skracamy sobie to 0 z tym zerem i wychodzi nam po mnożeniu przez skos, że 10x to jest 30. Obie strony dzielimy na 10, x to będzie 3. Czyli w takim razie 150 zł to jest 100%, 3 zł to jest 2%, więc o 2% mniej niż 150 zł to będzie oczywiście 147 zł. Bo te 2% to jest 3 zł. Dobra, teraz przykład B. O 40% więcej niż 200 metrów to. Czyli 200 metrów to jest 100%, 40% nie wiadomo, ile to jest metrów. Skracamy sobie zera od razu 2 cech, czyli wychodzi nam, że x to jest 80 metrów. Czyli tak, 200 metrów to będzie 100%, 80 metrów to jest 40%, o 40 więcej to jest 200 dodać 80, czyli 280 metrów.
Dobra, teraz przykład C. 180 kg to o ile procent więcej niż 120 kg? Czyli 120 kg to jest nasze 100%, 180 kg to jest nasze x procent, nie wiemy. Skracamy sobie zera. To 0 z tym zerem. A co tam? Czyli mamy 12 razy x to jest 12x równa się 18 razy 100 to będzie 1800. Obie strony dzielimy na 12, czyli 1800 podzielić na 12 to jest <coughs> 150. Czyli wiemy, że 120 kg to jest 100%, 180 kg to jest 150%. Czyli zwiększyło nam się to ze 100% do 150%, czyli o 50% więcej. Dobra, to to wycieram. I teraz przykład D. I w przykładzie D mamy 28 osób to procent mniej niż 40 osób. Czyli tak, 40 osób to jest 100%. 28 osób, nie wiemy ile to jest procent. Skracamy sobie to 0 z tym zerem i mamy 4x równa się 280. Podzielić na 4, x to będzie 70%. Czyli 40 osób to jest 100%, 28 osób to jest 70%. To o ile mniej? 100 odjąć 70 to o 30 mniej. Jurek i Adam pojechali na wycieczkę rowerową nad jezioro. Wykres przedstawia, jak zmieniała się odległość chłopców od domu Jurka z upływem czasu. Na podstawie wykresu odpowiedz na pytania. Przykład A. O której godzinie chłopcy wyjechali na wycieczkę? No to teraz patrząc na ten wykres, to my widzimy, że ten wykres zaczyna się od tutaj w tym miejscu. I to miejsce tutaj to jest godzina 8:00, czyli oni wyjechali o godzinie oczywiście, że 8.
Czyli mamy piąte, pierwsza odpowiedź to jest odpowiedź C. Dobra, później mamy tutaj informację i pytanie, jak długo przebywali nad jeziorem. No to trzeba sobie mniej więcej ten wykres trochę tak jakoś przetłumaczyć. Czyli tak, tutaj odtąd dotąd oni sobie jechali. Czyli jechali od 8 do 9 i przejechali 15 km. Tu widzimy, że stali sobie w miejscu, tu na żółto, czyli najprawdopodobniej zrobili sobie przerwę. I ta przerwa trwała pół godziny. Następnie dalej widzimy, że oni jechali tu. I jechali od 9:30 do godziny 10:30. Później był długi postój, w sensie długi, trwał godzinę. Był w odległości 30 km od domu. I tu widzimy dalej, że ta odległość od domu im się zmniejsza, czyli najprawdopodobniej zaczęli tu wracać. Czyli nad jeziorem byli w tej zielonej części i przebywali tam godzinę. Czyli tu jest odpowiedź A. Następnie, ile kilometrów przejechał Jurek podczas wycieczki? I widzimy, że do jeziora, czyli do tego zielonego miejsca, o tutaj, było 30 km i na powrót tyle samo, czyli przejechał 60 km, czyli to jest odpowiedź B. Zadanie szóste. Która oferta sprzedaży komputera jest tańsza? Zapisz obliczenia. Cena pierwsza. Cena netto 2400 zł plus 23% VAT-u. Oferta druga 2870 zł. W cenę jest wliczony 23% VAT. To w takim razie musimy sobie policzyć z oferty pierwszej, ile to będzie te 23% VAT-u. Czyli tak, jeśli my tutaj mamy, że 2400 to będzie 100%, to 23% to jest x. Skreślamy sobie 0, to 0 z tym zerem, to 0 z tym zerem. I mamy teraz informację, mnożymy po skosie i mamy x to się równa 24 razy 23, czyli x to jest, liczycie sobie gdzieś tam z boku pisemnie, 24 razy 23 to jest 552. 552. I to jest ten nasz 23% VAT.
VAT. Czyli cała kwota brutto to jest 2400 zł, dodać 552 zł, czyli to się równa 2952 zł brutto. Dobrze. Czyli widzimy, że oferta druga zdecydowanie jest tańsza, ponieważ w ofercie drugiej mamy informację, że cena brutto to 2870 zł. Czyli odpowiedź oferta 2. Zadanie siódme. Wojtek ma zamiar w najbliższym tygodniu posprzątać w swoim pokoju. Ponumerował dni tygodnia od poniedziałku do soboty kolejnymi liczbami od 1 do 6 i chce wylosować dzień sprzątania, rzucając sześcienną kostką do gry. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzeń. Czyli tak, jak mamy obliczyć prawdopodobieństwo, to musimy od razu sobie ogarnąć wzór na to prawdopodobieństwo. I tak, prawdopodobieństwo liczy się z takiego wzoru, że to jest tak, konkretne zdarzenie, czyli to, co nas najbardziej interesuje, podzielić na wszystkie możliwe opcje. Czyli w tym wypadku, jeśli mamy prawdopodobieństwo, to jest w mianowniku wszystkie opcje, wszystkie opcje, tu konkretne zdarzenie. I teraz tak, prawdopodobieństwo zdarzenia A to wszystkie możliwe opcje to jest takie, że on chce sprzątać od poniedziałku do soboty, czyli może sprzątać w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek lub sobotę, czyli takich wszystkich możliwych opcji jest 6. Prawdopodobieństwo zdarzenia A, takiego, że Wojtek wylosuje sobotę, czyli konkretnym zdarzeniem jest ta sobota, <coughs> to jest równe 1, bo sobota jest jedna w tygodniu. Czyli prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest 1/6. Teraz mamy prawdopodobieństwo zdarzenia B. I znowu wszystkie możliwe opcje jest ich 6, bo to jest znowu poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Czyli mamy ich 6 i teraz B, dzień sprzątania wypadnie nie później niż w czwartek. Jeśli mówimy tu, że nie później niż w czwartek, no to mamy na myśli poniedziałek, wtorek, środę i czwartek. Czyli to jest poniedziałek, wtorek, środa i czwartek. Była chwila zawahania, zastanawiałam się, czy z czwartkiem włącznie, czy nie, ale jeśli nie później niż w czwartek, to z czwartkiem włącznie. Czyli to jest 4 szóste. Możemy sobie skrócić, po skróceniu będzie 2 trzecie. Później mamy prawdopodobieństwo zdarzenia C. Znowu wszystkich możliwych opcji jest 6, a dniem sprzątania nie będzie poniedziałek. Czyli może to być wtorek, środa, czwartek, piątek i sobota. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich opcji, czyli to jest 5 szóstych. I zadanie siódme mamy z głowy. To teraz zadanie ósme. I w zadaniu ósmym mamy taki oto rzecz do zrobienia. Mama upiekła 40 ciasteczek. Wojtek zjadł 20% wszystkich wypieków. Po nim przyszła Asia, która zjadła 1/4 tego, co zostało. 50% pozostałych ciasteczek zjadł tata, a resztę zjadła mama. Jaki procent ciasteczek stanowiły ciasteczka zjedzone przez mamę? Czyli tak, 40 było ich na początku, czyli 40 ciastek to jest 100%. Wojtek zjadł 20%, czyli tu zapisujemy 20%. Wojtek to będą x, czyli zjedzone ciasteczka przez Wojtka. Skracamy sobie zera, ciach, ciach, to 0 z tym zerem. Zapisaliśmy sobie proporcję, to 0 z tym zerem skróćmy i wychodzi nam, że x to się równa 4 razy 2, czyli 8 i to są ciasteczka Wojtka. Wojtek. Czyli Wojtek zjadł 8 ciasteczek. Jeśli Wojtek zjadł 8 ciasteczek, to mamy 40 odjąć 8 to się równa 32, czyli zostało do zjedzenia. Czyli teraz są 32 ciasteczka. Asia zjadła 1/4 tego, co zostało. Czyli jest 1/4 razy 32 to się równa <clears throat> 32 na 4. To również według mnie jest 8, czyli to się równa 8 i to jest Asia.
Czyli 8 ciastek zjadła Asia, 32 odjąć 8, wychodzi nam 32 odjąć 8, że to jest 24 i teraz zostało 24 ciastka do dyspozycji. A 50% pozostałych ciastek zjadł tata, czyli połowę tego, czyli 12 to jest tata, no i 12 ciastek zostało dla mamy. Ok. Jaki procent wszystkich ciasteczek stanowiły ciasteczka zjedzone przez mamę? No to jak mama było tak, 40% to było 40 ciasteczek, to było 100%, 12 ciasteczek, nie wiemy ile to jest procent. Zapisujemy sobie proporcje i liczymy. Skreślamy sobie po zerze i mamy 4 razy y to będzie 4y równa się 12 razy 10 to jest 120. Obie strony dzielimy na 4, czyli y to jest 30, 30 czego? 30%, <clears throat> czyli ciasteczka zjedzone przez mamę stanowiły 30% wszystkich ciasteczek. I to jest nasza odpowiedź. Kolejne zadanie, dziewiąte. Pewien ciężar podzielono na dwie części w stosunku 2 do 3. Lżejsza z nich ważyła 24 kg. Ile ważyła druga część? Czyli tak, jeśli mamy ten nasz słynny stosunek, to my wiemy, że pierwsza część to jest 2x, druga część to jest 3x. Stosunek od razu nam mówi o dopisaniu sobie x-ów. Lżejsza 24, czyli 2x to jest 24 kg, czyli w takim razie 1x to będzie 12 kg. 3x to będzie 3 razy 12, czyli 36 kg. Czyli druga część ważyła 36 kg. Zadanie dziesiąte. Pociąg wyrusza z przystanku R w kierunku wschodnim i przejeżdża przez przystanki S i T. Czyli on ma stąd start i leci sobie tam w tą stronę. Bez zatrzymywania się. Na wykresach przedstawiono, jak zmieniła się odległość pociągu od poszczególnych stacji. Dopasuj wykresy do stacji, następnie oceń prawdziwość poniższych zdań, wstaw znak X w odpowiednią kratkę. No dobra, patrzę się na te wykresy i one są trochę dziwne.
I to tak mocno. Więc podejdę do tego zadania trochę niestandardowo. Najłatwiej będzie mi przyporządkować start, czyli on rusza z punktu R. Tu już jest jakaś dziewiątka na pierwszym, czyli to tak trochę bez sensu. Na drugim on startuje w punkcie 0, 0 i się porusza dość ze stałą prędkością gdzieś tam dalej. No to powiedzmy, <clears throat> to rozumiem. Trzecie nie wiedząc czemu, tak jakby jest od razu z trójki. I czwarte tu są jakieś takie. Dobra. Uważam, że drugi wykres to jest nasz rysunek, to jest punkt R. Porusza sobie ze stacji 0, 0. Teraz sobie patrzę, że czwarty wykres i pierwszy wykres są do siebie podobne. Czyli podejrzewam, że to powinnam się skupić tutaj na tych dwóch punktach S i T, skoro są do siebie podobne. Czyli w takim razie trzeci wykres to jest punkt P. Dobra. Teraz tak, pierwszy wykres ma 9 km, a czwarty wykres ma 5 km. Czyli jeśli pociąg ruszył ze stacji R, to do S najprawdopodobniej odzwierciedla go tutaj punkt czwarty i tu jest T. Dlaczego tak? No bo najprawdopodobniej odtąd dotąd jest 5, a odtąd dotąd będzie 9. I teraz mamy wykres trzeci, opisuje odległość pociągu od stacji P. No to według nas to jest prawda. Teraz tak, w ciągu 6 minut pociąg ten pokonał odległość między przystankami R i S. R i S według naszego to jest 5 km, a 5 km to jest 5 minut, czyli to jest fałsz. Teraz odległość między stacjami S i T wynosi 9 km. Według nas między R i T jest 9, więc to też jest fałsz. I teraz średnia prędkość pociągu wynosiła 60 km na godzinę. Musimy to sobie policzyć. Wzór na prędkość V to jest tak, ja zawsze sobie tłumaczę, że prędkość to są kilometry na godzinę, kilometry, czyli to jest droga, godzina to jest czas.
Z pierwszego wykresu lub z czwartego sobie będziemy to brać te informacje. To zróbmy sobie z czwartego. W czwartym wiemy, że droga to jest 5 km, a czas to jest 5 minut. No dobra, ale my tu mamy kilometry nie na minuty, tylko na godzinę. Wobec czego 5 minut to jest 5 sześćdziesiątych godziny, bo godzina ma 60 minut. I teraz podstawiamy do wzoru, czyli V to jest 5 podzielić na 5 sześćdziesiątych. Brzydko, więc zrobię sobie 5 podzielić na 5 sześćdziesiątych. Teraz zastępuję sobie, gdy dzielimy przez ułamek, to mnożymy przez odwrotność. Zamiast 5 to ja zrobię jako 5 pierwszych razy 60 piątych. Skracam sobie, ciach, ciach i to się równa 60 kilometrów na godzinę. Czyli to jest prawda.